I siódemka też jest już w maszynie startowej, więc czekamy na sygnał do startu i rozpoczynamy gonitwę. I jazda, wystartowała gonitwa druga, bardzo ładny, bardzo równy start. Tam na froncie tej gonitwy jest National Freedom, ale bardzo blisko trzyma się też Massini i te dwa konie starają się nadać tutaj tempo. Mocne tempo w tej gonitwie. National Freedom jest pierwszy, za nim Massini, następnie Ja Wielka Wena, Lady Zaffany, Niro i zamyka stawkę Oakley Baloo. National Freedom przesuwa się jeszcze nieco do przodu, stara się zyskać więcej przewagi nad goniącym go Massinim. Na pozycji trzeciej, bardzo blisko siebie, jeżeli chodzi o trzecie, czwarte, piąte miejsce, są trzy konie. Na pozycji trzeciej jest Ja Wielka Wena, następnie Lady Zaffany, za nią Niro i na ostatnim miejscu galopuje Oakley Baloo. Już niespełna kilometr został nam do celownika, konie zbliżają się do połowy zakrętu, czoło stawki coraz mocniej nam się grupuje, ale na froncie cały czas dwa konie, to National Freedom oznaczony czwórką i tuż obok Massini oznaczony szóstką. I zbliżają się już do prostej finiszowej, wyprowadza National Freedom, ale bardzo blisko, trzyma się tam Massini, przesuwa się do przodu Ja Wielka Wena, stara się tam walczyć również od kanatu Lady Zaffany. 450 metrów do celownika. National Freedom jest na prowadzeniu, Lady Zaffany na pozycji drugiej, nieco osłabł Massini, a środkiem przesuwa się do przodu Niro. Lady Zaffany i National Freedom, te dwa konie na prowadzeniu, National Freedom trochę z przodu, mamy 100 metrów do celownika, National Freedom, Lady Zaffany goni Massini, National Freedom nie przegra tej gonitwy, Lady Zaffany na drugim, Massini na trzecim, Ja Wielka Wena, Oakley Baloo zamyka Niro. National Freedom, koń oznaczony numerem czwartym w siodle jockey Sanzhar Abaev. Ten duet jako pierwszy minął linię celownika. Czekamy oczywiście na zatwierdzenie tego wyniku przez komisję techniczną, a dekoracja zwycięzców na padoku.